Na magiczną kąpiel?
Don't worry. Be happy. Don't worry. Be happy.
Synku, tylko internet oszczędzaj, żeby mamusi wystarczyło.
A u nas każdy ma swój supernet. Super duetem jesteśmy.
Nam też tak załatwię, bo ty jesteś najbardziej super. Piąteczka? A ten super duet to gdzie?
W T-Mobile.
W Superduecie masz gwarancję, że każdy ma swój supernet. Ma go dużo i płaci mniej. Do wyboru też oferta z dwoma smartfonami Sony.
Da, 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 dam.
Nowe zwierzaki Littlest Pet Shop to więcej zabawy. Teraz zwierzaki są w trzech rozmiarach, są nawet w pierścionkach. Możesz je zbierać i odebrać milutkiego mopsika lub płytę z serialem. Promocja w Smyku i innych dobrych sklepach z zabawkami. A jak duża jest twoja kolekcja?
Play-Doh to masa kolorowej zabawy. Użyj wyobraźni i ulep najbardziej szalone postacie z Play-Doh. Z Play-Doh kreatywna zabawa nigdy się nie kończy.
A ty co dziś ulepisz?
Na film zaprasza sponsor, właściciel marki Barbie. Na film zaprosił sponsor, właściciel marki Barbie. Za chwilę My Little Pony przyjaźń to magia. Czy lubisz opiekować się zwierzętami i wesoło spędzać z nimi czas? Jeżeli tak, to oglądaj wspaniałe filmy z przygodami Barbie i daj się ponieść wyobraźni, bo z Barbie możesz być kim chcesz. Filmy Barbie i siostry w krainie kucyków oraz Barbie i siostry na tropie piesków od piątku do niedzieli tylko w Mini Mini Plus.
Nowość! Kasia i Mimmim. Magazyn dla dziewczynek z wyobraźnią. Teraz z kompletem modnych pierścionków i breloczkiem. W środku przygody Kasi i pluszowego królika, plakat, łamigłówki i nagrody. Magazyn Kasia i Mimmim z prezentami oraz książeczka z opowiadaniem w kioskach.
Nowe zwierzaki Littlest Pet Shop to więcej zabawy. Teraz zwierzaki są w trzech rozmiarach, są nawet w pierścionkach. Możesz je zbierać i odebrać milutkiego mopsika lub płytę z serialem. Promocja w Smyku i innych dobrych sklepach z zabawkami. A jak dużo
Dlaczego tak lubię proste rozwiązania? Bo działają najlepiej. A żeby wyglądać młodo, potrzebuję tylko trzech rzeczy. dwudziestu czterech godzin nawilżenia, skutecznej redukcji zmarszczek i ochrony przed słońcem. Nowość Nivea. Przeciwzmarszczkowy i ujędrniający krem z masłem shea, olejkiem z pestek moreli i filtrami U V. Wybrałam pielęgnację idealnie dobraną do mojego wieku, aby wyglądać pięknie. A ty? Nowa przeciwzmarszczkowa linia z olejkami młodości od Nivea.
trzy, dwa, jeden. Odpalamy wyprzedaż. Tylko do końca roku smartfony i laptopy w niewiarygodnie niskich cenach. Sprawdź. Smartfon Samsung Galaxy J siedem dwa tysiące siedemnaście Dual SIM za jedyne tysiąc dziewięćdziesiąt osiem złotych. Tylko w sklepach i na neonet kropka p l.
Prywatny detektyw Eugeniusz Łodyga.
trzy, dwa, jeden. Odpalamy wyprzedaż. Tylko do końca roku telewizory i A G D w niewiarygodnie niskich cenach. Sprawdź pralka Bosch W S A T sześć kilo za jedyne dziewięćset trzydzieści dziewięć złotych. Tylko w sklepach i na neonet kropka p l.
Ooh, child, things are gonna get easier. Ooh, child, things will get brighter. Ooh, child, things are gonna get easier. Ooh, child, things will get brighter.
Za chwilę Marta mówi w Mini Mini Plus.
Już najwyższy czas podnieść kotwicę, nabrać wiatru w żagle i wyruszyć na spotkanie z przygodą. Ukryte skarby same się nie znajdą, więc zanurzcie się w oceaniczne głębiny i pomóżcie je znaleźć naszym wspaniałym bohaterom. Piratka i Kapitano. Od poniedziałku do piątku o szóstej pięćdziesiąt pięć i siedemnastej w Mini Mini Plus.
trzy, dwa, jeden. Odpalamy wyprzedaż. Tylko do końca roku telewizory i A G D w niewiarygodnie niskich cenach. Sprawdź pralka Bosch W S A T sześć kilo za jedyne dziewięćset trzydzieści dziewięć złotych. Tylko w sklepach i na neonet kropka p l.
Słynny miś powraca w komedii, która zachwyciła krytyków. Czysta frajda.
To bardzo się cieszę.
Fantastyczna zabawa. Uroczy. Najlepszy film roku. Paddington dwa w kinach w grudniu. Wkrótce będziecie mogli zabrać całą rodzinę na Fernanda.
Już biegnę!
To film, w którym każdy znajdzie coś dla siebie.
A dałbyś radę być ciuteńkę ciszej?
Fernando. Tylko w kinach.
Prawdziwa moc magii z opaską Disney VivoFit Junior dwa z myszką Mini. To przygody, które odblokujesz w kontrolowanej przez rodziców aplikacji. Od firmy Garmin.
Marzysz o beztroskich wakacjach w takim miejscu? Chcesz zapewnić dzieciom jak najwięcej atrakcji, a sobie czas na relaks? Wybierz wakacje na kempingu i wygodny domek z werandą, tylko do Twojej dyspozycji. Rezerwuj już dziś, by skorzystać z rabatów do czterdziestu procent. Vacansoleil. Pomysł na udane wakacje.
Rybka Mini Mini ma urodziny. Czy chcielibyście podarować jej prezent? Jeżeli tak, to jaki? Och, nie mówcie! Po prostu narysujcie go na naszej stronie mini mini plus kropka p l i weźcie udział w konkursie, w którym autorzy najwspanialszych prezentów dla rybki Mini Mini wygrają. Tak, tak! Fantastyczne prezenty! Świętujmy razem czternaste urodziny rybki Mini Mini na mini mini plus kropka p l.
Marta jak zwyczajny pies robi i, i rzecz przedziwna dzieje się, gdy